Biorę was teraz, moi kochani, na wędrówkę
Jeszcze nie wchodzimy. Ja tu wchodzę.
po naturze kontemplacja Pana Jezusa. Jesteśmy w rozdziale 6, Oblubieniec. Przechodzimy teraz do punktu 9. Zostało jeszcze tylko kilka. Będzie kolejny rozdział, albo ten jest dosyć długi, jeden krótki. O pobożności ludowej. Parę słów chcę Pani dziś powiedzieć, że Pan Jezus w tym prostym polskim ludzie, tych babkach wiejskich, czy blokowych paniach, które są pobożne, są codziennie w kościele, dostrzega, moi drodzy, wielką miłość. I to miłość też oblubieńczą na swój sposób. Nie bój się ludzi. Oni nic o mnie nie wiedzą. Szukają mnie w zatrutych źródłach, w których ja wyszedłem i nie ma w nich mojego błogosławieństwa.
Nie ma.
Te słowa dotyczą, moi drodzy, również ludzi Kościoła, bo tu jest powiedziane o tych, że szukają mnie w zatrutych źródłach.
Nie ma.
Dzisiejsza teologia, importowanie z zachodu teologii protestanckiej i katolickiej, to są wszystko zatrute źródła. I ci wszyscy głosiciele, którzy mają takie wielkie wzięcia na sympozjach, w mediach katolickich, pamiętajcie, oni nie mają Bożego błogosławieństwa. No bo jeśli czerpiesz z zatrutego źródła, to najwyżej możesz przeżyć samo zadowolenie, czyli samogwałt duchowy pychy, że błysnął świecą i parę osób zebrane na sali brawo bije i mówią, co za erudycja i co za prorok. Pan mówi, błogosławię prostocie, a nie uczonym pyszałkom.
Nam jeden cały czas powtarzał: maciołkiście są, aż do biskupstwa doszedł. Błogosławię prostocie, a nie pyszałkom. Gubią mnie moje dzieci, odnajdujące upodobanie w świecie. Ordery, odczyty na świeckich uniwersytetach, wydrukowane w artykuły w zachodnich czasopismach o wysokim natężeniu punktacyjnym, aby w KBN-ie mieć odpowiednią taryfę i notowania. Płaczę nad moimi synami kapłanami, którzy zbyt łatwo dali się uwieść temu, co w świecie należy i czego w świecie nie należy. Na płaszczyźnie naukowej to brzmi: ta pozycja jest naukowa, a ta jest nienaukowa. Te możesz cytować kroniki, czy zapiski, życiorysy, pamiętniki, to byli ludzie dobrzy. Tamci to raczej większość wymyślone, no ale ten to tak zwany dobry, czy on to nie wymyślił? Są tak pewni, co jest zapisane. Dziś stosując wszystkie kryteria naukowe prawdziwości przekazu, historyk mając najlepsze kroniki, mając najlepsze pamiętniki, dzieci tylko jest w stanie wyciągnąć 10% prawdy. Skąd znasz ten, co pisał pamiętnik, w jakim układzie on funkcjonował? A zasada ludzka jest bardzo prosta, że każdy tak pisze, aby wybielić się. Jak będzie pisał negatywnie o Kościele, no to ja słucham pytanie, to musi być ateista, z góry, od razu z góry wiem, wróg Kościoła. To jest proste. Jeśli jakiś kapłan pisze źle o Kościele w swoich pamiętnikach, no pokazuje, no ale to był albo wagabunda, albo kanapowiec, wyświęcili go, siedział na dworach królewskich, szlacheckich, od imprezy do imprezy, nietknięty, bo miał dobrego promotora, czyli nie, który go bronił. No i spisał te rzeczy. Widzi więc popatrzenie na pewne światła. Stąd łatwo wam jest zrozumieć, kiedy Pan mówi: płaczę nad moimi synami, kapłanami, którzy łatwo dali się uwieść, co w świecie należy i nie należy, a co jest dobrze widziane i z czego należy się śmiać.
I stosując te dwa prawidła, co należy w świecie, a co nie należy, co jest dobrze widziane, a co nie jest dobrze widziane, sprawia, że człowiek w swoim zachowaniu i życiu dostosowuje się do czego? Do mody. Moda myślenia, moda ubierania, moda terminów, moda zachowania przy stole. Teraz podajemy talerz tak, widelec tak, chusteczkę tak. To jest... I to wszystko przeszło w wymiar życia Kościoła. Bo jeśli przy Komunii Świętej mamy zebrane z księdzem mają problem, jaki jest teraz modny kolor i tego koloru będą kwiaty. Więc są kolory. Dają czerwone, był róż, był niebieski, a przecież Komunia Święta ma jaki kolor? Biały. Więc nie ma problemu, co będzie widziane. To pomyślcie, co można powiedzieć o tej mamie, o tych mamach i o tych kapłanach, którzy idą za takim nurtem, co należy, a czego nie należy. Przyglądnijcie się ślubom. Dywany przez cały kościół. Firmy przywożące kwiatki poustawiane. Dzieci. Zapytać się, gdzie jest tam Bóg. Czy do ważności sakramentu nie musicie być w kościele na ślubie. Pod lętyszkiem, pod buckiem. Gdzie wam wygodnie, jakie drzewko znajdziecie. Przecież jakie wy to ceregiele robicie? Wszystko robicie dla siebie. To jest pycha chodząca z pychą. Przykro mi patrzeć w ich serca, tak przelęknione opinią o nich samych. Sąsiad tak zrobił ślub w kościele od razu. Skrzypce, trąbka, jakaś z opery pani altówka. No i dzieci, no mamy szopkę nad szopkami. Sami już nie szukają w swoich sercach, ale tylko patrzą na to, co im wskaże świat. Nie zastanawiają się nad moją drogą, ale wybierają drogę światową, światowego Boga. Nie widzą nawet, że to nie ja jestem Bogiem, któremu oddają cześć. Nie wiedzą nawet, że to nie ja jestem Bogiem, któremu oddają cześć.
I taką rzeczywistość stworzył Kościół. I teraz, kiedy jest babcia pobożna uklęknie, położy się krzyżem, przyniesie kwiatuszek łąkowy do ołtarza, żeby dać Matce Bożej, ksiądz powie, takiego nie wypada. Pani psujesz pani charakter. Ubierze płaszcz rycerski, skromnie ubrana, wrzeszczy. Przyjdzie naga, rozdziana i rozebrana. Co za układ mody, jak pięknie potrafią się Bogu ofiarować. Odsłoniła się nimfa, Amazonka, Wenus, Atena. Był zwyczaj diecezji włocławskiej. Bogu dzięki, że biskup Merwin to gdzie kapłani w ornacie po ślubie śpiewał pieśń o miłości. No chłopu czegoś brakuje, no musi śpiewać. To nie, że o miłości Boga, tylko świecko, rozumiecie. No więc biskup to logicznie wyrżnął dekret, no i chłopa bierze w ornacie i będzie babie śpiewał, przecież tak z nią nie będzie spał, po co potem to śpiewać? Doprowadziliśmy do takiej szopki, że Pan Jezus mówi, że nie wiedzą nawet, że to nie ja jestem Bogiem, któremu oddają cześć. Wszystko dla pani młodej, dla rodziny. Jak się ksiądz... Dzieci. Cepy, bata, pszczoły, a najlepiej szerszenie. Wpuścić takie szerszenie, bo one są skuteczne. Jak ugryzie, to już trup pewny. I teraz, żeby tę wizję świata obronić w wymiarze kościelnym, wszystkie pobożne babcie, dziadkowie, nasi tatusiowie byli narzędziem kpin, poniżenia. A Pan Jezus mówi tak, to ja jestem tym małym, wyśmianym Bogiem. Tym, którego się wstydzą i którego wyszydzają. Tym, który skrywa się w kaplicach przydrożnych, który uwielbia być czczony śpiewem pobożnych kobiet. Tym, który pragnie być otoczony kwiatami z waszych łąk. Tym, który wstaje rano i wypatruje pierwszych kroków w moim kierunku, czyli tych wszystkich babci, naszych dziadków, którzy rano lecą do kościoła.
Dlaczego kapłani w Ostrołęce, znaczy i na Wykrocie, i na Kurpiach, jak jeden mąż, wszyscy wyparli się objawień? Obraz Matki Bożej prosty. Słowa orędzia, tak chłop prosto mówił w świętej pamięci Stefan Gwiazda, że niemożebne. Matka Boża mówi o kwiatkach z łąki, no oni mają myśli w różach ze szklarni, te dzieci. Nie zejdą się te dwie drogi. Matka Boża do wieku przyszła jako pobożna kobieta wiejska, staruszka pochylona. Nie jak odświętna pani tu przyszła, by bronić polskiej pobożności, wiary prostego ludu. I by pokazać dramat, że w Polakach miłość do niej się zestarzała, że ona już jest na wylocie. Takie mocne słowa, wapno na drut. Przypominam, gdzie znajduje Pan Jezus upodobanie? Tym, który skrywa się w kaplicach przydrożnych, których uwielbia być czczony śpiewem pobożnych kobiet, tym, który pragnie być otoczony kwiatami z waszych łąk, tym, który wstaje rano i wypatruje pierwszych kroków w moim kierunku, tym, który przyjdzie i w tym człowiek, który wyplewi przy wiejskiej kapliczce szczawie, posprząta, pomaluje krzyż, pomaluje płot, naprawi światło w kaplicy. W tych ludziach Pan Jezus znajduje upodobanie. Czy myślicie, że w warszawskim kościele Aleksandra Pan Jezus znalazł upodobanie, kiedy baby rozbierały się do majteczek w kaplicy, a później na wybiegu, w nawie głównej robiły pokaz mody? Czy wy myślicie, że w tym się Pan Bóg zachwycił? Zachłysnął? Czy zachłysnął się wrzaskami młodzieży naszej podczas dni papieskich w Polsce? Zachłysnął się? W diecezji warszawskiej zaraz po skończeniu Dni Młodzieży 6 młodych kapłanów poszło w tango. 6! Założymy się, że w tym roku Pan tak tylu nie wyświęcą? Przecież to był grad na Warszawę. Ciekawe, czy ksiądz kardynał to umie odczytać. 8 pan pokazuje? Nie, że 6. 8. Czy ksiądz kardynał umie odczytać grad nad Korozaim?
Czy po takich wrzaskach, po takim powodzeniu, po tylu telebimach, po tylu katechezach, przecież powinny być teraz pełne seminaria. Dzisiejsza Ewangelia o Korozaim to jest Polsko o tobie. Ja chcę prostej miłości i prostej czci. Mnie najbardziej podoba się Kościół Matkę Bożą Zielną. Kiedy ludzie przychodzą z kwiatami z łąk, z ziołami, gałązkami z bólu. Jak wtedy jest cudownie. Nikt nikogo nie ubiera w wyglądzie kwiatów, w dostojeniu papierków, zawiązane wstążeczką, sznureczkiem. Wtedy jesteście prawdziwi. To jest jedyny dzień jeszcze w roku, gdzie jak idziecie do kościoła z czymś, to jesteście prawdziwi. Ja chcę prostej miłości i prostej czci. Nie znacie mnie, sądząc, że szukam dusz zimnych i ograniczonych wpływami złego świata. Dziś tak pasuje do tego to kazanie o Korozaim. Tak zrobiłem sobie to dłużej. Czytam to dokładnie, żeby zrozumieć. Zawsze ci wychłodzeni będą mówili, macie 6 dni na uzdrawianie, 6 dni na leczenie. Szukam dusz najprostszych, którym obce jest wypowiadanie się w sposób odpowiedni, które często popełniają głupstwa, zapominając o tym, co wypada czy nie wypada. W jednej orędzi macie, bo był moment, że ja już chciałem stonować subtelności, tak żeby szukałem słowa, żeby każdy z was wychodził szczęśliwy, żebym was niczym nie dotknął. Pan Jezus dał orędzie. Wolę, jak on coś chlapnie i głupiego powie, gdyby miał zatracić ducha prawdy. Szukam dusz najprostszych, którym obce są wypowiadanie się w sposób odpowiedni, które często popełniają głupstwa, zapominając o tym, co wypada, a co nie wypada.
Wolę takie błędy niż wypaczony stan ducha, wyczebioną dziecięcość niż ducha, któremu brak spontaniczności i nie umie wznieść się do mnie w porywie serca. Muszę wam za co podziękować, że nie ograniczyliście mnie w wymiarze czasu co do minuty. Ja wam zawsze mówię, choć mamy wszystko zakodowane i zrobione perfekcyjnie, ale przyjdzie moment i musimy pozwolić na poryw ducha, ducha spontaniczności, ducha charyzmatu i wtedy czasowość musi szczelić. Czasowość wszystko to ogranicza, kapujecie? Mógłbym wam pisać kazania pisane, ale pisane, a mówione, dzieci, to są dwa inne światy. Pisane są po to, żeby się światu podobać i nie popełnić błędu. Słowo mówione ma całkowicie inną moc, bo w nim jest i duch, i może być dziecięcość, i może być spontaniczność, i poryw serca. Przyglądnijcie się tym waszym kapłanom, którzy kazania czytają i nie mówią nic z pamięci. Och wy wszystkie wyważone, subtelne umysły, jak przykro patrzeć mi na wasze skostnienie. Że czasami coś znajdziesz na talerzu czy w szklance, nie denerwuj się. Jeśli tego nie będzie, to już pamiętajcie, że są my skostniali. To my są już takie ropuchy, które powinny się zamknąć w ziemi. Dopóki masz sobie troszkę krotochwilności, troszkę radości ducha, pamiętaj, jesteś młodym. Jesteś dzieckiem. Jeśli tego nie ma, wszystko wyważone, choć miał 30 lat, to już jesteś starcem, dziadkiem, laskę sobie kup. I żebyś dopasował do tej scenerii, w której się znalazłeś. Panie Kubusiu, tam jest deci, tam mam długopis, bo prawdopodobnie ja wziąłem albo zniknął. I tam jest jeden. Pani Agatka te długopisy zna, aby mi tam uzupełnić. Byłbym wdzięczny, bo tu jest po prostu dać fiszkę. Uczeni w piśmie faryzeusze.
Gdyby kiedyś by zaprosili na akademicki wykład, na otwarcie roku akademickiego na jakiej uczelni, to mam gotowy temat. Tylko muszę czym prędzej cud jaki uczynić, żeby zdążyć uciec. Żeby przynajmniej część sali śpiewała Alleluja. Dzieci, no to jest materiał niebotyczny. Jak chcesz kogoś cylnąć, no to tu masz taki tekst, że dzieci. Och, wy wyważone, subtelne umysły, jak przykro mi patrzeć na wasze skostnienie. Umieracie wewnątrz. Dzieci, żyłem długie lata w tym środowisku. Dzieci. Na palcach, w pantoflach, choćby było główienko, musiałeś rżnąć głupa, że to pączek. Epitety, słowa, granie na dzieci, kadzenie, umizgi. To są przestrzenie, które te środowiska faryzejskie mają wyjątkowo mocno ustawione. Uchybiłbyś w jednej dystynkcji albo nie przykadził. Karmił octem, a cię zmuszono, żebyś mówił, jakie wyborne wino płynęło z twoich ust. Umieracie wewnątrz. Trzeba być żywym, aby wznosić do mnie modły. Nie słucham próśb umarłych. Dlatego wszystko jest literalnie dograne. Scenograficznie perfekcyjnie. Choreografia, plan mszy świętej, po kolei leci wszystko. Dzieci, ale to jest modlitwa trupów, kapujecie? Chór śpiewa, ten mówi Pan z wami, a ten ma iPhone'ka i dzwoni w tym czasie, rozumiecie? Trzeba było być, jak byłem na mszy papieskiej w czasie roku wiary, grup pobożnościowych dzieci. Ten tam z przodu swoje, a z tyłu wszyscy swoje. Gadania, komórki, jedzenia. Dzieci, to przecież to po co w ogóle było tam to zrobić? Zaśpiewać dwie pieśni, Osanna, przyjechać do chałupy jechać. To trzeba widzieć, co się dzieje. Tylko Pan Jezus mówi, trzeba być żywym, aby wznosić do mnie modły. Nie słucham już próśb umarłych. Wołajcie do mnie za życia.
Robią rewelacyjne spotkania ekumeniczne, sympozyjne w kościołach, rewelacyjne koncerty, symfonie dzieci, no i co z tego? To robią trupy. Więc Bóg tego wołania nie przyjmie. Mamy wołać do Boga za życia. Cóż wam z tego życia, kiedy już tutaj stajecie się umarłymi? Czyż nie pojmujecie, że czasem człowiek z miłości popełnia głupstwa? Zrób jedno głupstwo. Dałem raz ślub. Wiedziałem, że jest nieczyste z papierami. Głupstwo. Uległem miłości, bo miałem super animatorów, rodziców znałem, wszystko ten. Do dziś mi to wypominają. Przy każdym spotkaniu, żebym już nie udzielał ślubu. Będę musiał zrobić ślub na pustelni, wezmę capa i owieczkę. Jakiś obrzęd zrobię rolniczy, no, żeby mieli znowu o czymś mówić, no bo co inaczej. Czy nie pojmujecie, że czasem człowiek z miłości popełnia głupstwa? Tak i oddane mi serce czyni szaleństwa. Z miłości może popełniać głupstwa. Ja to widzę przy moich gorliwych rycerzach, żertwach. Tam, gdzie jest z miłości coś popełnicie, no to przecież aniołki na was nigdy nie ryknę. Bo wiem, że Pan Jezus dał taki procesor, taką przestrzeń. Czy potępię tych, którzy tracą dla mnie głowę? Jeszcze nigdy nie weszło na nikogo na pustelni. Przyjeżdżali z autami, obwieszonymi napisami, naklejkami. Na sobie mają powieszone obrazy, napisy. No, jeśli w tym jest miłość Jego, to to czyste, kapujecie? Jeden z takich, to z takimi autami do mnie przyjeżdżał z naklejkami, potem gdzie jest senatorem. Jest senatorem, dzieci. Chodzi w garniturku. Kapujecie? I jest senatorem. Dzisiaj, w tej kadencji, nie że wymyślam wam coś. Jak staniesz mi z plakatem komunia naklęcząco i przed prezbiterium, no to ci powie, no chłopie, głupiś, no bo co ci, no stań z tyłu, nie? No to wtedy ci może nie głupiś, no bo wtedy twoja pycha jest, bo to tylko pysznak myśli, nie? Bo ja mam napis, ja stoję, no to mów pan z wami i oto ja muszę, no. Jak wam tego nie powiem teraz, no to za chwilę wiecie, co się będzie z wami działo. Ja Narażają się na zniesławienie, ośmieszenie, ponieważ ja przesłaniam im cały świat i o nic więcej nie potrafią się troszczyć. Jest piękne porównanie Pana Jezusa. Czy obnażenie z szat przez świętego Franciszka było godne pochwały i naśladowania? Jaka jest odpowiedź? Tak, godne, dzieci, zatroszcie. Rozebrał się do naga i skoczył do pokrzyw. Niech pan z wysiłkiem świeże pokrzywy, skoczy, popowiadają, co się z panem stało. Wszak ja tak nie postępowałem, mówi Pan. Jednak On uczynił to dla mnie, z miłości dla mnie, jako dowód swej bezgranicznej ufności i miłości. On jeszcze wcześniej chyba chodzi o cudzenie, kiedy na ręku, wtedy tam, ale bo była druga strona, kiedy skoczył do pokrzyw, ale na ręku się do naga rozebrał, bo ojciec go nie rozumiał. Weź, to jest twoje. Pan Jezus tą postawę pochwalił. Czy zachwycił mnie święty Franciszek w tym swoim szaleństwie? Bardzo. Brzmi od Pana Jezusa. Resztę będę mówił już jutro, bo tu jeszcze 20 będzie. Tu wam powiem. Amen. Dzieci, niebotyczne są te słowa naszego Mistrza.